Początek nowego życia, odrodzenie, triumf życia nad śmiercią, chrześcijańska dobra nowina o zmartwychwstaniu Chrystusa miała w tradycji ludowej bogatą symbolikę inspirowaną twórczą mocą przyrody, która się rodzi na wiosnę.
Wielkanoc była najważniejszym świętem religijnym zarówno na katolickiej Warmii, jak i protestanckich Mazurach, pomimo różnego podejścia do świętowania.
Do świąt należało się starannie przygotować pod względem materialnym i duchowym. Jajko, najważniejszy symbol tego czasu, ucieleśnia ideę rodzenia się nowego życia, zmartwychwstania Jezusa. Takich znaków, pozwalających lepiej zrozumieć i z wiarą przeżyć okres świąt Wielkiej Nocy, było więcej. Mówią o nich wystawy przygotowane przez Muzeum Budownictwa Ludowego Park Etnograficzny w Olsztynku.
Prezentujemy na nich zwyczaje wielkopostne i obrzędy wielkanocne kultywowane przez Warmiaków i Mazurów przed II wojną światową, ale także tradycje nowych mieszkańców regionu, którzy przybyli na tę ziemię po 1945 roku.
Dla wielu osób, które pamiętają lata 40., może to być powrót myślami do czasów ich młodości. Dla urodzonych po 1989 roku lekcja historii. Jak świętowano w czasach PRL-u, opowiada wystawa w chałupie ze wsi Turznica. Zarówno wtedy, jak i wcześniej Wielkanoc była intensywnie przeżywana przez wierzących.
Zwiedzanie wystaw należałoby rozpocząć od warmińskiej chałupy z Nowego Kawkowa, gdzie prezentujemy wystawę od Środy Popielcowej do Wielkiej Soboty, na której właśnie prezentujemy zwyczaje związane z okresem Wielkiego Postu.
Kontynuacją tej wystawy jest ekspozycja od wielkanocnej pobudki do poniedziałkowego smagania. Można ją oglądać w warmińskiej chałupie z Kaborna. Prezentuje obrzędy związane z pierwszym i drugim dniem świąt Wielkiej Nocy.
Z kolei w mazurskiej chałupie ze wsi Gązwa zapoznajemy naszych gości ze zwyczajami i obrzędami kultywowanymi przez Mazurów ewangelików, a związanych również z tym okresem.
Oprócz zwiedzania ekspozycji, olsztynecki skansen warto odwiedzić już w najbliższą sobotę, 12 kwietnia.
W ramach Olsztyneckiego Jarmarku Wielkanocnego, którego jesteśmy współorganizatorem, zaplanowaliśmy kuratorskie oprowadzanie po wystawach wielkanocnych. Startujemy o godzinie 11. Wstęp w tym dniu jest bezpłatny. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Wystawy wielkanocne można oglądać do 27 kwietnia w godzinach pracy muzeum, czyli od 9 do 17.